No dobrze, a co jeżeli chodzi o płaskie buty? Mówię tutaj zarówno o jakichś e, mokasynach, czy też balerinkach. E, na zdjęciu znana aktorka z Legalnej Blondynki. I teraz spójrzcie na to. Na każdym z tych zdjęć ona ma buty w kolorze. Jednak to na zdjęciu po lewej i po prawej stronie te buty się najmocniej odcinają. Patrzysz na nią i w pierwszej kolejności co widzisz, zwracasz uwagę na buty. A jeżeli jesteś niską osobą, to najlepiej, jeżeli przyciągasz uwagę obserwatora na górę, tak żeby dana osoba patrzyła do Ciebie na górze, na górę, dlatego że zawsze będziesz przez to się wydawała optycznie wyższa. Jeżeli chcesz sobie kupić płaskie buty, balerinki, to wybierz spokojny kolor. Świetne będą oczywiście cieliste, bo przedłużą e, nam kolor stopy i nogi, ale mogą być też spokojne właśnie w jakimś granacie, w beżu, delikatnym, pudrowym różu, oczywiście w zależności od tego, jaką masz stylizację. No czarnych bym raczej nie polecała, bo też będą się mocno odcinały od e, koloru skóry.